Bob Budowniczy, Legenda Złotego Młota, nowa animacja. Bob i jego ekipa zajmują się wykonaniem prac budowlanych i remontów w morskim miasteczku. Wszystko idzie dobrze do czasu, gdy i Skuterek legendę o piracie Rudobrodym i ukrytym przez niego skarbie Złotym Młocie. Za wszelką cenę postanawiają odnaleźć skarb i dać go Bobowi w prezencie. Pomóż mi w poszukiwaniach. Do rozwiązania będzie kilka zagadek. A później menu główne, wybór scen. Czas nagrania około 60 minut. I tutaj jest płyta.